Krążek 3. Mówi to panom coś?
Gdy byłem dzieckiem, ten odcinek zrobił na mnie spore wrażenie. Pomyślałem więc, że to odpowiedni moment na zrobienie analizy, czym może być japońska topielica z odcinka Świata według Kiepskich Masakra. Odcinek opowiadający o filmie Krążek 3 jest oczywistą parodią The Ring, zaś sama topielica Samary Morgan, o której materiał znajdziecie w przypiętym komentarzu. Jednak przeklęte filmy i złe duchy, czy demony z nimi powiązane to dosyć ograny motyw. Na jakiej zasadzie ma to działać? Dlaczego dzieło ludzkich rąk, jakim jest film, ma w jakikolwiek sposób zamknąć w sobie złą istotę? To nie do końca tak działa. Film nie może uwięzić żadnej istoty. Może zamiast tego wytworzyć wokół siebie negatywną energię. Nagromadzenie negatywnej energii, strachu, smutku, żalu czy nienawiści, wszelkiego rozmachu zła, sprowadzone do postaci istoty, jak na przykład to wszystko wina tego domu, to wszystko wina tego filmu. W tej sytuacji nagromadzenie zła może zyskać własną świadomość, co nazywamy poltergeistem. Zła siła, która nagle rozumie, czym jest. Horrory, zwłaszcza te legendarne, mroczne i ciężkie, jak wiadomo, wywołują takie emocje. Właśnie tym jest topielica. Nie jest duchem żadnej kobiety. Nie jest topielicą. Jest ucieleśnieniem strachu przed filmem, jak i przed samą sobą. Jest legendarnym mrokiem z krążka 3, który zrozumiał, że jego własnym ucieleśnieniem jest postać topielicy, więc przybrał ją. Zaś kim dokładnie są poltergeisty, również dowiecie się z filmu w przypiętym komentarzu. Miłego wieczoru.